Witam wszystkich. Znowu pada. Roboty na dworzu nie ma, ale dzisiaj jest dla mnie dzień szczególny, bo ten filmik to jest 1000. filmik na moim kanale. Także na tym kanale, o. Także dzisiaj będziemy robić w środku. Odzyskujemy mosiądz z tych lamp, które się nie chciały sprzedać. Także 1000. filmik idzie na złoto. No, trzeba zrobić przerwę w korowaniu, bo kabel te otulina mnie zasypie. No, także dzisiaj te lampy i oczekujcie odcinka. Nikt mi nie gratuluje, więc gratuluję sobie 1000. filmiku. Nie wiedziałem, że to się nawet stanie. Ale jakoś minęło. Teraz będzie trzeba dotrwać do dwóch. No. Pozdrawiam wszystkich i oczekujcie filmiku. Nara.